Dzień dobry.
Pan doktor Stanisław Burzyński, pani doktor Barbara Burzyńska, już jest tak, z, z, bardzo burzliwa y, dyskusja.
Słyszą Państwo, że już tutaj jest burzliwa dyskusja. Tak.
Powiedzieli państwo, że utrzymujecie kontakt z pacjentami, którzy przeszli u państwa przez terapię. Y, ile procent pacjentów w państwa klinice kończy szczęśliwie terapię?
To znaczy, to jest szerokie zagadnienie, bo my leczymy chorych, którzy są zwykle w beznadziejnym stanie, nikt nie może im pomóc, przyjeżdżają do nas z całego świata. Są chorzy zdiagnozowani, przypuszczałem, setką różnych typów nowotworów i w każdym z tych nowotworów są inne statystyki.
Mhm.
Skoncentrowaliśmy się na leczeniu najbardziej, najgorszych nowotworów, takich jak po prostu złośliwe guzy mózgu.
Raka mózgu.
W tym wypadku trzeba się oprzeć na badaniach klinicznych fazy drugiej.
Mhm.
W tych badaniach przeleczyliśmy około czterystu pacjentów. Wszystko pod nadzorem agencji F D A. To jest bardzo duża liczba. czterystu pacjentów z, rak, z rakiem mózgu. Z tych pacjentów około stu pacjentów przeżyło ponad pięć lat, a wielu z nich przeżyło ponad dziesięć lat. Rekordem jest ponad dwadzieścia lat. Czy znaczy, że ktoś, jeżeli ktoś przeżywa bez guza złośliwego ponad pięć lat, to według definicji jest wyleczony. Nikomu w historii nie udało się dotychczas wyleczyć tych typów guza mózgu, takich jak na przykład złośliwe glejaki pnia mózgu, czy e, glejak wielkopostaciowy, czyli glioblastoma. Nam się udało i to wyleczyć bardzo wielu z tych chorych. W związku z tym spodziewamy się, że wkrótce uzyskamy zatwierdzenie od agencji F D A dla dwa nasze preparaty.
Ale czy Państwo się starają o to zatwierdzenie? Bo to już trzydzieści pięć ponad lat, prawda?
Dostaliśmy...
Od wynalezionia.
Tak, tak, ale, ale to były różne preparaty.
Mm.
Te preparaty, które mamy obecnie, liczą sobie zaledwie piętnaście lat. Także to jest cały...
Ale będzie w końcu to zatwierdzenie, czy nie? Bo to jest, już jest.
Zatwierdzenie już jest. Dwa tygodnie temu F D A zatwierdziło nam pierwszy lek. O czym pierwszy raz publicznie mówię, bo nikt o tym jeszcze nie wie.
Mhm.
Także Państwo jesteście pierwszą telewizją
No to fantastycznie, to
Ale to jest właśnie lek,
informacji.
gratulacje, bo to jest duża rzecz bardzo, duża.
lek na leczenie konkretnie raka, tak?
Tak.
To jest...
To jest, ma trzy takie wskazania. Jednym z nich jest, są glejaki, drugim wskazaniem jest ostra białaczka, trzecim wskazaniem są zaburzenia cyklu mocznikowego u dzieci. Został zatwierdzony przez F D A w piątek dwa tygodnie temu.
Czy można już powiedzieć, że pan się pogodził z F D A? Bo...
Absolutnie żyjemy w zgodzie z F D A przez ostatnie piętnaście lat, to co...
No ale chcieli pana skazać na trzysta lat więzienia.
No tak, ale po prostu te łotry, które chciały nas skazać, już w F D A nie pracują. Wygraliśmy, prokurator, który nas oskarżał, e, zmienił wiarę, przeszedł na drugą stronę, teraz broni takich jak my po prostu.
A co to właśnie znaczy takich jak państwo, czyli eksper- wielkich eksperymentatorów czy pionierów?
Także żyjemy w spokoju z F D A.
Co to znaczy takich jak państwo? Takich niepokornych, bo pan się tam strasznie nie chciał poddać tej współpracy z wielkimi koncernami.
To nieprawda.
Nie?
Nie, nieprawda. Wielkie koncerny najzwyklej chcą ukraść Wynalazek, odkrycie, które było, jest tak wiekopomne, że na pewno dostanie mąż Nobla za to. W związku z tym po prostu po to chciano, chciano go wsadzić do więzienia, żeby po prostu mieć wolną drogę do tego. I jeśli Państwo obejrzycie film, a jest doskonały, to oddaje absolutną prawdę i tam wszystko Państwo zobaczycie.
Przypomnijmy, jaki jest tytuł, bo reżyser tego filmu za chwilę w Centrum Nauki Kopernik będzie odbierał nagrodę.
A, tak.
Jaki jest tytuł tego? Rak, wielki biznes, tak?
A tytuł tak, to jest rak, to jest wielki biznes, tak, tak.
To zaczyna się od Burzyński i rak.
Burzyński jest wielki napis, później jest rak, to wielki biznes.
A to jest wielki biznes?
Rak jest olbrzymi biznes.
Ogromny, ogromny, tak, tak.
Po prostu w Stanach Zjednoczonych rak to jest sto miliardów rocznie biznes. Nawet w Rosji to jest około siedemnaście miliardów rocznie.
A czy pan jest, panie doktorze, na tyle niepokorny, żeby powiedzieć, że to jest na tyle duży biznes, że ktoś może nie chcieć, żeby zostało wynalezione lekarstwo?
Jak najbardziej.
Oczywiście.
I proszę sobie wyobrazić, że my wprowadzamy rewolucję w tym, a Polacy są bardzo dobrzy do rewolucji.
Tak,
Oczywiście ja z czerwonymi nic nie miałem wspólnego, ale wprowadzamy w Ameryce rewolucję w leczeniu raka. I taka rewolucja nastąpi w ciągu następnych kilku lat.
Bar- bardzo odważne.
Czyli pan uważa, pan uważa, czyli pa, czy pa, państwo, bo pani też przecież się zgadza całkowicie z tą opinią, czy państwo uważają, że ten lek, jak już teraz został przez F D A zatwierdzony, to za chwilę będzie w powszechnym użytku?
Będzie wyglądała inaczej. <laughs> Więc to jest inne zagadnienie. Oczywiście to jest na razie pierwszy skowronek, to jest pierwszy lek.
Ale za chwilę to mam na myśli nie za dwa tygodnie, tylko w
tak.
Tak.
Na pewno,
ciągu iluś tam lat, tak? Czy...
Tak. Ten lek zmieni po prostu podejście do leczenia raka na całym świecie.
absolutnie, tak.
Nie wiadomo, czy w Stanach Zjednoczonych to będzie najpierw, czy powiedzmy w innych krajach, z którymi obecnie rozmawiamy. Leczenie raka za pięć lat będzie wyglądało inaczej niż dzisiaj. Nie będzie się używało mikroskopu, żeby zdiagnozować raka, tylko będzie się robiło analizę genomu każdego pacjenta. I to jest, co my robimy w codziennej praktyce. I leczymy, i stosujemy leki, które działają na geny po prostu.
Kurczę, nie, niesamowite. Myśmy się z Bartkiem, przepraszam, zastanawiali, że to jest niesamowita historia, bo tak naprawdę no, nam się wydaje, że od kilkudziesięciu lat cały świat czeka na lek na raka, tak? I że ten Nobel czeka na wynalazcę leku na raka. To, co państwo mówią, właściwie burzy nasze wyobrażenie o, o tej sprawie. To jest dla nas niesamowite. My tego tutaj nie mogliśmy z Bartkiem.
Ale to jest pozorne, pozorne tylko dlatego, jeżeli Państwo zobaczycie ten film o, o tych wszystkich przejściach naszych, to właśnie tam jest absolutnie pokazane, w jaki sposób pojedyncze osoby są kompletnie negowane i utrudnia im się życie, wręcz chcą zapewnić dobre miejsce na długie lata do końca życia, aby po prostu ukraść, tak, aby ukraść to,
A warto przeczytać Balzaca Cierpienia wynalazcy po prostu <laughs> również.
Dobrze, to
co się zrobiło.
Ale w tym
trzymamy...
No.
wypadku pierwszy chory został wyleczony w siedemdziesiątym szóstym roku, wtedy, kiedy prezydent Nixon powiedział, że wygramy wojnę na raka. I później nastąpiły dalsze przypadki.
Panie, panie doktorze, musimy niestety kończyć. Strasznie mi przykro.
Aczkolwiek chętnie byśmy jeszcze dłużej
No.
Trzymamy, trzymamy kciuki za państwa, za tego Nobla.
porozmawiali na ten temat.
Naprawdę.
Dziękujemy bardzo za zaproszenie.
Dziękuję bardzo.
Jest nam ogromnie miło, że Polska otworzyła ramiona i powiedziała, przyjdźcie do nas, Burzyńscy.
I, i więc
<laughs> Dziękujemy bardzo.
No.
mamy nadzieję, że do Oslo też państwo pojadą wkrótce, żeby odebrać tego Nobla. Dziękujemy jeszcze raz.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy.